No siemaneczko ziomeczki, ja jestem Kolabo i witam was dzisiaj w kolejnym odcinku na moim kanale. Co prawda troszeczkę mnie nie było, ale kolejne odcinki wyjaśniam wam moją nieobecność. Jesteśmy na takim pięknym placu, tutaj mamy łuk do zrobienia i ogólnie taki fajny tutaj placyk, więc będziemy mogli sobie pojeździć. I w dzisiejszym odcinku pouczę moją dziewczynę, właśnie poznacie moją dziewczynę i pouczę ją troszeczkę tutaj jeździć, zrobić łuk i na końcu zrobię jej taki egzamin. Tam jest taka fajna wieża, pokaż. Więc pójdziemy sobie jeszcze tam, troszeczkę pogadamy i tyle. Za chwilę poznacie Kingę, ale jeszcze chodźcie na chwilę do tyłu. Coś wam pokażę. Sliki torowe. Jedna, druga. Zobaczcie. Tą oponkę. I na tych oponach jeździłem niedawno jeszcze, dlatego i nawet na tych oponach nagrywałem odcinek o Leonie na moim drugim kanale. To są takie slimy, tak można powiedzieć, takie torowe opony, żeby dokończyć je na tor, fajnie się poślizgać. I teraz co? Czas, żebyście poznali w sumie moją dziewczynę. 3, 2, 1. Poznajcie Kingę.
Siemka.
To jest moja dziewczyna. Teraz spędzamy naprawdę dużo czasu ze sobą, no więc na pewno będzie dużo więcej odcinków wspólnych. Więc jeśli chcecie takie wspólne odcineczki, to zostawcie jakiś miły komentarzyk dla niej. Dla mnie też, żeby mnie zmotywować, żeby dalej nagrywać. Dzisiaj wpadłem na taki mega fajny pomysł. Ogólnie o przerwy, no w kolejnym odcinku będzie o przerwie, dzisiaj nie będę gadał o tym. Więc co, ty sobie ustaw fotel, wejdź do auta, kluczyki ci dam już, trzymaj, nic nie rozwal. Wejdź do autka, ładnie. <laughs> Nie to, że się boję, Kinga sobie tam ustawia <laughs> wszystko, ale tak na dobrą sprawę, tak szczerze, ja dałem auto, to auto może trzem osobom prowadzić? Maksymalnie trzem osobom. Ogólnie boję się dawać auto prowadzić, nawet osobom, które mają po kilka lat prawko. Chyba że ktoś jeździł tam autami z dużą mocą, no to jakoś tak się nie boję. Dlatego były to tylko dwie czy tam trzy osoby, z tego co pamiętam. Ja, no nie ma prawka, no bo jest młoda, ale coś tam jeździła już autem, tylko że benzyniakiem, więc wszystko jej wytłumaczę na szybko. I myślę, że później zrobię jej taki fajny egzamin. Zostawcie ten komentarz, tą łapkę, żeby nas zmotywować. Tutaj będą nasze Instagramy, tu mój, tu Kingi, więc wpadajcie. I co? <laughs> Idę w sumie już do auta, to będzie śmieszne. Dobra, jesteśmy w środku, szybkie przypomnienie. Wrzucisz dwójkę, puścisz wszystko, to on ci jedzie automatycznie, więc jak chcesz się zatrzymać, to sprzęgło, hamulec, no i luz. Na jedynce normalnie sobie jeździsz, tak jak w benzyniaku. I co? Lewy pedał, sprzęgło, środkowy hamulec, prawy gaz. Nie musisz aż tak dodawać dużo gazu, bo to jest dieselek, więc na samym sprzęgle też ruszysz. Ale no co? Na początku możesz zrobić łuk.
Bo to jeszcze zrobisz na egzaminie, więc możesz wykorzystywać lusterka, jak będziesz cofać, a możesz wykorzystywać, po prostu patrzeć do tyłu. Ja osobiście zawsze patrzyłem w lusterka, nie patrzyłem do tyłu. A, i trzeba wykorzystać na prawku raz chyba, możesz lusterka wiadomo, ale raz chyba musisz spojrzeć do tyłu. To ja patrzyłem tylko do tyłu, gdy już byłem przy pachołku. Tu szkoda, że nie ma pachołków, bo ja miałem taką taktykę, żeby jeździć. Za chwilę wam pokażę, jak robiłem łuk, jak ktoś jeszcze nie ma prawka, bo jest taka fajna taktyka ogólnie, żeby zrobić łuk, jak cofasz, bo przodem no to robisz na oko, nie? Ale tyłem obkręcasz jeden obrót kierownicą i tak. Dobra, odpal sobie. Jest luz. Wciskasz sprzęgło, jedynka. Powoli puszczasz sprzęgło i jak zacznie drgać, to dodajesz też troszkę gazu. No i w sumie to jest, tak się rusza autem. I musisz coś zrzucić jeszcze. I światła się włącza. Światła włączasz kółkiem do końca, przekręcasz jeszcze raz.
Jadę trzymając sprzęgło, cześć.
Git. Tak? No to jest właśnie fajne w dieslu, że można jechać na samym sprzęgle.
A ty z górki.
I czy ej. Tylko nie puszczaj tak od razu sprzęgła. Jeszcze kawałek. Jeszcze kawałek podjedź sobie. Jeszcze kawałek, jeszcze kawałek, <laughs> jeszcze, jeszcze. Jeszcze podjedź. Zobaczmy, wyjdę. Luz wrzuć. I na prawku jeszcze musisz chyba sprzęgło. Na prawku jeszcze chyba ręczny byś musiała zaciągnąć, ale... No pani! Mówiłem ci, żebyś jeszcze do przodu jechała, bo
No! Jeszcze raz.
tyle ci wystaje tył za linię. Nie, teraz normalnie, bo to jeszcze nie jest egzamin, to dopiero się uczysz. Teraz w tył. I teraz mam dla ciebie taką zagadkę. Szkoda, że tu nie ma tych pachołków, bo jakby były pachołki, no nie?
Nie w tym.
To równo chyba z tym drugim obkręcasz kierownicę raz, tak jakby pół.
Mhm.
O, tak. Coś takiego chyba. O, raz. I jak się wyprostowujesz, to automatycznie ci będzie jechać tak według linii i automatycznie jak się prostujesz tam, no to jeden obrót tak i jedziesz według linii potem na lusterkach najlepiej, no nie?
No.
Co? O, tak i tak. I sobie puszczasz powoli.
<laughs> Nie, już odkręcę. Nie, stój, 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 stój. Jeszcze raz, podjedź do przodu. Powiem ci, kiedy odkręć. Jeden obrót. Do przodu. I powiem ci, kiedy stop. Tylko bardziej do prawej. Stop. Okej. Ale dobrze ci idzie, nie no, ej, ogólnie wiecie, jak ja miałem ciężko się nauczyć ruszać, bo Kinga no tak szczerze jeździła troszeczkę, ale benzyniakiem, takim starszym.
Jakim starym, o co ci chodzi?
A, no starym. A ja jak poszedłem na prawko, pierwszy raz na pierwszą jazdę, to ja nigdy autem nie jeździłem, tam no chyba raz czy dwa, ale to tak, no ogólnie ja nie chciałem jeździć przed zdawaniem prawka autem, nie wiem czemu tak po prostu miałem, chciałem się nauczyć, żeby potem nie mieć żadnych manier na tym prawku, jak na przykład tam, no na prawku trzeba inaczej jeździć trochę niż na przykład teraz jeżdżę, no trzeba <laughs> niby ekonomiczna jazda, zbijanie biegów, redukcja cały czas, no dziwnie tak, co nie daje ogólnie plusów. Czekajcie, tak sobie tą rękę. Dobra, wsteczny i powiem ci, kiedy masz odkręcić pełny obrót kierownicą, no jedź sobie do tyłu. Równo z lusterkiem, pamiętam, to było. Teraz odkręć jeden obrót. Odkręcaj troszeczkę. Jeszcze troszkę odkręć. Teraz w lewo, w lewo. Kurde, <laughs> wyjechaliśmy. Nie, pojeździ sobie tak luźno, wiesz? No możesz nawet dwójkę spróbować wrzucić.
Jesteś pewny?
No. No. Rób sobie takie kółka, tylko tam na bok, nie wierzę w śmieci. Ogólnie ci ludzie to... No to wszędzie tak jest. Nawet jak są tam kosze i wszystko. Tylko nie wiem, czy tu wrzucisz, bo on jest... Byś musiała się trochę bardziej rozpędzić, bo... Tylko nie wyjedź na drogę, proszę cię. Ogólnie to jest zamknięty plac, jak coś, więc się nie martwcie. Ale dobrze ci idzie, naprawdę dobrze. Możecie pochwalić w komentarzu, bo jak na praktycznie 16-latkę, no to wrzuć sobie dwójkę teraz. No i luks. Nie, no ja to jestem zdziwiony, bo ja tak naprawdę szczerze jeżdżę pierwszy raz z Kingą, nigdy z nią nie jeździłem. Wiem, że coś tam jeździła wcześniej, ale ja prywatnie nigdy nie jeździłem z nią. Mam nadzieję, że to będzie jakoś wyglądać w ogóle, bo ja to tak nagrywam. Mówię, jak miałem aparat, to było co innego. Będziemy robić live'y i... Ale <laughs> niskie obroty.
Nie no, dobrze ci idzie mega.
No wiem. Super.
Tylko że trójki nie wrzucisz, nie w tym aucie. Chyba żebyśmy gdzieś pojechali, ale nie ma co ryzykować, bo potem wiesz, jak jest. Tu jest plac, to jest co innego. O, pojeździ sobie się w prawo jeszcze. Albo teraz ustaw się na ten pas, tu. Tylko luz, bo ci zgaśnie. Luz, sprzęgło luz. Mamy pierwszą wysiadkę, jej! Dopiero pierwszy raz, więc... No i teraz odpalasz. Nie, od razu odpalaj. Jak już pochodził, to nie musisz czekać.
Kontrolki, żeby zgasły.
No, na luzie sobie możesz nawet. Bo ci samo zjedzie, bo tu jest lekka górka. Zobaczę, czy dobrze stanęła. Jak myślisz?
Przodem jestem na pasie. A mówiłeś, że ja dobrze jest, że już git.
Ale jakbym był na tym miejscu i bym patrzył w lusterko, to bym wiedział, że jestem źle. Dobra, teraz ja zrobię sobie łuk, mniej więcej pokażę wam, jak to zrobić. Ogólnie z pachołkami byłoby mi łatwiej, tak szczerze, no ale trudno. Może mi nie wyjść, ale ogólnie zobaczymy, jak mi wyjdzie ten łuk. Ty sobie popatrzysz, jak to zrobić, potem poza nagraniem jeszcze chwilę pojeździmy i przejdziemy do egzaminu. Taki jak jest na żywo na placu. Tylko że bez wzniesienia, bo tu nie ma chyba wzniesienia. Więc co, przechodzimy, chodź. Zamieniamy się. Dałem jej auto na wyłączność. Nie wiem, co ja robię. Git, git. Zrobiła nawet perfekcyjnie, zobaczcie. Naprawdę, zrobiła perfekcyjnie. I teraz wstek. Powinna odkręcać. <laughs> Nie no, perfekcyjnie. Zrobiony łuk. Ale dobrze sobie radzi, ja jestem zadowolony z niej.
Nie mogę wejść do mojego auta. Zostałem uziemiony. Nie no, ja jestem zadowolony. Proszę mi otworzyć tu drzwi.
Dobry. Ja na prawko.
Dzień dobry. Tak, no to zapraszam, dzień dobry. Tutaj niech sobie pani rozlosuje pytania. Proszę wybrać. Dobrze, no to pokaże mi pani światła mijania. Proszę do auta oraz pod maską będzie zbiornik płynu chłodniczego, chłodzącego płynu. Tak, te, a z tej strony który? Dobrze. Lekko pani unosi maskę, wyskakuje taki dzyndzelek. Ten dzyndzelek się pociąga, pociąga i do góry maseczkę. Proszę pokazać zbiornik płynu chłodniczego, chłodzącego. Tak, to zbiornik płynu chłodzącego, czerwony, G12. Dobrze, zapraszam do auta, zrobi pani łuk. Proszę przygotować auto do jazdy. Jak będzie pani gotowa, to niech pani powie.
Ja jestem gotowa.
Tak, ustawiła pani wszystkie lusterka, wszystkie... No nie wiem, czy jest pani gotowa. Ma pani pasy zapięte? To jest pierwszy błąd. Nie wiem, jak my się dogadamy. Dobrze, może pani zacząć robić łuk. Światła. Dobrze, dobrze. Dobrze, teraz do tyłu, proszę. Proszę do tyłu. Proszę do tyłu.
Nie.
Pamięta pani, że auto nie może stanąć na łuku w miejscu?
Zobaczmy, jeszcze troszeczkę, niech pani jedzie, stop. Dobrze, z tego co widzę, wyjdźmy, zobaczmy. Wzniesienie chyba nie będzie nawet potrzebne tutaj. Wie pani co, były może jakieś małe błędy. Tutaj mogę zaznaczyć moimi długokalarami. A tutaj jest taki duży błąd jeden, ale to się może dogadamy jak.
<laughs>
Wejdźmy sobie na tamtą wieżyczkę, tak na koniec odcineczka. Ogólnie możesz powiedzieć, jak ci się podobała jazda, jak ci się podobał egzamin. Możemy świętować, zdałaś.
Spoko, spoko. Egzaminator też spoko.
A widzicie, generalnie tak, zdane, możemy świętować. Ale tak, teraz można już powiedzieć, że jeździłaś takim najszybszym swoim autem dotychczas, że prowadziłaś ty, ale możesz powiedzieć jako pasażer, jakim autem najszybciej jeździłaś. Tak mniej więcej możesz porównać moje do tamtego auta, no bo...
Citroenem C4.
<laughs> Jaka moc.
<laughs>
Nie, ale nie jeździłaś Mustangiem?
Nie.
Nie?
Nie, Lamborghini.
Nie, no tak poważnie? Czym jeździłaś?
Ale w sensie, że ja prowadziłam, czy?
Nie, jako pasażer. Najszybsze auto, które jeździłaś jako pasażer.
A! A to Mustangiem to było wolno, bo to na komunie jechaliśmy. <laughs> Najszybciej to z tobą na autostradzie.
No ale... No dobra, ale chodzi o to, jakim najmocniejszym autem.
No to Mustangiem.
Mustangiem, ale jakim? 2.3 EcoBoost czy 5.0?
Zero.
5.0?
No.
O, no to fajna moc. W ogóle w Mustangu jeszcze jest to, że jest tył napęd i go tak buja mocno, to jest też taki plusik. Znaczy plusik, plusik, minusik, ale wrażenia na pewno lepsze. Ja takimi najszybszymi autami, którymi jeździłem oprócz mojego, no, znaczy moje nie jest jakoś mega, no 180 ponad koni, ale to tak powyżej 200 koni auta, które miałem, to były takie, które mi się kojarzą teraz 3. Takich, którymi prowadziłem powyżej 200 koni, to jedno. Zacznijmy od tego, którego prowadziłem, no to prowadziłem BMW X5. Tylko że to jest ciężkie auto i porównując do mnie, po przyspieszenia tam jechałem kawałek, to było w automacie 0-100. No to dosyć szybko się fajnie zbierała, ale nie jakoś mega szybciej od Leona, tylko że Leon jest lekki, nie? Drugie auto to było 3.0 diesel Beta, 240 ponad kuca. Drugą BM-ką była F10, 2.0 diesel, ten najmocniejszy, 200 chyba 11 koni. Czy 200, no 200, ponad 200 lekko. Ale takim najszybszym autem, który najbardziej sprawiał mi frajdę, to był Golf RK. Golf RK 200 Dla mnie kocur. I co? Wejdźmy sobie na tą wieżę. Pokażę wam jeszcze co tu, co i jak. Pewnie będzie wiało, więc tylko dam przebitki i się pożegnamy już później. Co jest, młoda? Skąd to zwątpienie na twojej twarzy? Więcej sportu. W ogóle tam Licheń widać. Gdzie? Gdzie? Sarenki? O, widać je. Czy wy nie będziecie? Pewnie no nie będziecie. Nie no, iPhone to jednak iPhone. Tam. Dobra, trening zrobiony. Dzięki za oglądanie tego odcineczka. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapeczkę w górę, komentarz, subskrypcję. Wbijajcie na nasze Instagramy, social media podane w opisie. Jeszcze tutaj Instagramy. I tyle. Dzięki za oglądanie. Do następnego. Siemano, cześć, pa.
Pa!